Różne formy przybiera kampania wyborcza. Można wieszać plakaty, billboardy, rozdawać ulotki, można także zorganizować piknik integracyjny dla mieszkańców. Kilka dni temu Piotr Janczarek spotkał się z mieszkańcami Kraśnika na wspólnym grillowaniu. Gościem specjalnym spotkania była Sylwia Biały, finalistka Hell's Kitchen, która grillowała, rozmawiała, obsługiwała, tańczyła, po prostu była wszędzie.
Wspominałem Państwu wcześniej,
Powiedz mi, skąd w tobie tyle siły?
na naszej tutaj scenie, zawsze idziemy, instaluje się ludzi, który będzie
Ja się tak szybko ładuję i szybko regeneruję. Uwielbiam życie, kocham życie, kocham ludzi, także siły mam bardzo dużo w sobie.
No tak, rodzina raz, praca dwa, książkę kucharską wydajesz
tutaj nas gościa muzyką, to na początek, później oczywiście
Tak.
trzy, program cztery, imprezy tego typu pięć, sześć, siedem, osiem, pięć tysięcy.
inne, później Jeszcze tak, zapraszam wszystkich Państwa, którzy są gdzieś tutaj w
Tak.
I skąd?
okolicy, do nas, zapraszamy na
No,
Ja, ja bardzo lubię to, co robię.
nasze święto, zapraszamy na spotkanie wyborców Piotra Janczarka, Komitetu Wyborczego Wyborców Piotra Janczarka.
Kocham, wręcz kocham. Ja uwielbiam ludzi, uwielbiam gotować. To sprawia mi naprawdę bardzo dużo satysfakcji. Także dla mnie nie ma problemu. Ja się bardzo szybko regeneruję.
Zapraszamy na darmowe kiełbaski, zapraszamy do spotkania z panią Sylwią Biały, która jest tutaj z nami, która czuwa nad naszym konkursem grillowania.
No a u was spało mi się naprawdę wyjątkowo dobrze. Naprawdę nie mogłam się dzisiaj obudzić. Takie fajne powietrze.
no witamy u nas na wsi, no.
Sylwia jest tam z tyłu za grillem w takim
Co tu się teraz dzieje?
Tutaj się dzieje. Miałam nie gotować, miałam oceniać, ale nie mogę.
biało-czerwonym stroju. Można sobie z nią zdjęcie zrobić,
Po prostu nie mogę
No właśnie, nie
porozmawiać,
wytrzymać. Tak.
wytrzymała, proszę Państwa, nie wytrzymała.
zapytać, czy ma jakieś tajemne
Nie wytrzymałam, więc słuchajcie, mamy przyprawę, niestety, ale przyprawę grill mamy klasyczny i ketchup na karkówce.
jeżeli Po mojej lewej stronie to zdjęcie zwierzęce, jeszcze raz o tym przypominam, jest darmowe.
Wtedy karkówka nam się zamknie, będzie krucha, pyszna i przyjemna, tak?
Zachęcamy do tego, żeby zaprowadzić tam dzieci, żeby się pobawiły.
Ostatni.
Wszystko jest darmowe, kiełbaska jest darmowa, dmuchanki są darmowe.
Dobra, ratuj mnie. <laughs> Więc będzie przyjemna i krucha.
Zapraszamy, zjedzcie z nami, pobawcie się, porozmawiajmy,
No mam nadzieję, że na karkówkę moją znajdziesz miejsce w brzuszku.
Nie, no już obiecałem tam kiełbaski i karkóweczkę.
a zaraz rozłoży się skromny zagra dla nas D J, D J Boom.
W ogóle ja niedawno dowiedziałem się, że ketchup to wcale nie jest takie przekleństwo. Ketchup jest wręcz zdrowym e, Produktem, tylko no trzeba uważać, co on tam ma w środku, żeby nie miał różnych E i, i tym podobne. Ketchup tak naprawdę ma bardzo dużo pomidorów w sobie.
Dokładnie tak. Czytajmy etykiety. Ja zawsze czytam, lubię być świadoma tego, co kupuję, co jem. Także jeżeli mamy w keczupie minimum osiemdziesiąt procent pomidora, to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. I wtedy ten keczup rzeczywiście jest zdrowy, on y, dostarcza bardzo dużo witaminy C, czego też nie wszyscy są świadomi, że pomidory mają witaminę C w bardzo dużej ilości.
Sylwia Biały to niewątpliwy fenomen kuchni i wulkan energii. To kobieta, która rewelacyjnie gotuje i swoje umiejętności postanowiła zaprezentować podczas wspólnego grillowania zorganizowanego przez Komitet Wyborczy Wyborców Piotra Janczarka. Spotkanie cieszyło się dużym zainteresowaniem mieszkańców Kraśnika. Za czym kolejka ta stoi?
Za kiełbaską i za występem.
Co się dzisiaj tutaj dzieje?
Czeka tam, uroczystość miła, niespotykana. Trzeba poprzeć.
Co robić w taki słoneczny dzień, jak się siedzieć w domu?
Tylko trzeba wspierać i, i budować.
Kogo dzisiaj wspieramy?
Janczarka.
Kiełbaska poszła bez problemu?
No a tam bez problemu, rozładać nie wiedziałem kiedy. <laughs> Złapałem, dobra była. Dobrze upieczona, dobrze leżała na boczku, przygotowana. Smacznego życzyłem i poszła. A teraz tych jeszcze dwa i, i też chcę odpocząć przy stole troszeczkę. <laughs> Dziękuję bardzo.
No bo dzisiaj sobota, piękny, słoneczny dzień i jak cały dzień nie można stać przy grillu, trzeba to...
To wymarzony dzień dzisiaj jest, naprawdę wymarzony. Jeszcze tak, taki październik jest dzisiaj, to mało spotykany, po dwadzieścia parę stopni.
Piknik to także spotkanie dla dzieci. Miały tutaj swój mały raj, gdzie mogły się wybawić, wyskakać, jednym słowem wyszaleć. Dorośli natomiast mogli spróbować grillowanych specjałów i porozmawiać z Sylwią Biały o gotowaniu i nie tylko. Piknik to także występy kraśnickich młodych i utalentowanych.
Smak. Między nami nuda, strach, Twego głosu wciąż mi brak. Do serca podchodzi mi lód. Nie tędy droga, na pewno to wiem. Ta cisza zabiera ci mnie.
Sobotnie grillowanie to także konkurs na najsmaczniejsze grillowe specjały. Trzy drużyny walczyły o nagrody. Na ich rusztach rumieniły się kiełbasy, karkówki i inne specjały. Kto nie spróbował, niech żałuje. Konkurencja jest ostra? Wygracie?
Trochę nas dymi, tak. A potem idziemy na dwa tańce, tak?
Na pewno wygramy. Mamy idealny grill.
Idziesz się pobawić?
E, tak?
Domowy grill?
<laughs> To mój grill, zobaczymy. Ja myślę, że tak. Pięknie panie poukładały, będzie smacznie, zdrowo i przyjemnie.
Chwila cierpliwości, zapraszamy na kiełbaskę.
Tak uważam, tak.
No widzę, że już coś tam na grillu się zmieniło. Gdzie ta kiełbaska obiecana?
Tam już, już porozdawane są. Tak.
Czyli teraz, co teraz na grillu mamy?
Teraz mamy karkówkę.
I też po raz pierwszy w życiu pan karkówkę robi?
Pierwszy raz w życiu karkówkę. Chciał mi Paweł tu odebrać, powiedział, że tato nie zrobisz, a ja mówię, spróbuję. I podpaliłem i widzę, że się zrobi, jestem zadowolony z tego. I będę w domu to robił. <laughs> Mam takiego grilla domowego.
Sylwia też karkówkę robi. Ta jest tylko z przyprawami, tak? Bo Sylwia robiła jeszcze w keczupie.
Tak, tylko z przyprawami, tylko z przyprawami na, na, na dwie strony ponacinane. Jeszcze raz przewrócę i będzie gotowe.
Smakuje kiełbaska?
Ależ Ja to
Bardzo smaczna. Bardzo smaczna.
Ale tu widzę, że pani konkurencji pomaga, przewracając kiełbaski. Pani Sabinko, jak to tak? No już pani się wystroiła jak do kuchni.
Ja tak przyszła. Nie, nie, no nie wiedziałam, że będę tu przecież proszona, nie?
<laughs>
<laughs> To, ale, ale bardzo ładnie, o na tym grillu. Wspaniale, lepiej jak, jak na tych, na tych.
Halo, halo.
E, już ktoś jadł pani kiełbaskę?
Tak, jedli, jedli tam, przy stole.
Jak?
No, mówią, że bardzo dobra. Przecież tam jest dużo osób moich z klubu. Siedzi wszystko. <laughs>
Jeśli konkurs, to oczywiście nagrody. Wszystkie drużyny rywalizujące zostały obdarowane drobnymi upominkami, nagrodami. Sobotnie spotkanie Piotra Janczarka z mieszkańcami Kraśnika odbyło się w bardzo sympatycznej atmosferze. Świetna pogoda, zapach grilla, muzyka, tańce i przede wszystkim ludzie. To wszystko sprawiło, że weekendowa impreza na długo pozostanie w pamięci wszystkim uczestnikom.
Otrzymuje pan tutaj jako nagrodę grilla, więc będzie mógł się pan doszkolić do następnego wielkiego grillowania.
Ojejku, no to już za drugi raz to będę specjalistą.
Proszę bardzo. Tak, więc mamy tutaj wielkiego mistrza grillowania. Wielkie brawa, szanowni państwo. I mamy dwie panie.
Gratulacje, gratulacje.
Dziękuję. Ja też cały czas podjadam w kuchni. Mało tego, słuchajcie, szef Amaro krzyczał na mnie za to, że oblizuję łyż- łyżki. Oblizuję je w domu wciąż. Próbuję cały czas tego, co robię. Kupiła mnie pani tym, dlatego drugie miejsce wędruje do pani.
Również gratuluję bardzo.
Brawo, tak? Ogromne brawa.
Brawo. Gratulacje. Proszę bardzo. I również gratuluję serdecznie.
No i, i dziękujemy państwu bardzo serdecznie za wzięcie udziału w tym konkursie.
Karkówka wyszła?
Wyszła, wyszła. Karkówka zeszła jako pierwsza. Bardzo się cieszę, że mogłam coś ugotować, a nie tylko stać. Słuchajcie, bo do gotowania zawsze się paliłam. Palić się będę. Kocham to, co robię.